Możesz zatkać uszy. Nie będą ci teraz potrzebne.
Nie oczekuję wiele, po prostu bądź. Nie musisz mieć nogi, po prostu bądź.
Witam drogie dzieci, chciałbym wam opowiedzieć prawdziwą historię parkoura. To Jackal go tak naprawdę stworzył. Kiedy wziął mnie na pierwszy trening, to gały mi wyszły z orbity. To, co on wyprawiał, było niesamowite. Jego SDC do King Konga na 17 stóp było wręcz porażające. Robił tak dalekie precki, że ja pierdolę i jeszcze trochę dalej. Jednak najbardziej podobały mi się jego flipy na dupę i plecy. Módlcie się do niego, on jest prawdziwym guru.
Nie musisz mieć oka, po prostu bądź.
Cześć Jacuś kochanie, siusiak ci stanie, teraz moje życzonka. No, żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek, więc życzę ci, żebyś miał dużo chłopaczków i dziewczynek, no i żebyś miał dużo pieniążków, żeby ci parkury wychodziły i salta na plecy, i na nie plecy, i na przód, i na tył wychodziły i wszystkiego najlepszego, buźka.
Zażarte spory ze sztućcami, nie? Sypiasz w lodówce i głosowałaś na SLD.
Cześć Jackal, Slim z tej strony. Co prawda jeszcze się nie spotkaliśmy, ale wszystkiego naj najlepszego, dużo zdrówka, muscle upa na jednej ręce, żebyś nigdy nie skakał plecka na plecki, masy pieniędzy, poza tym dobrej imprezy, bo jednak osiemnastka w życiu jest tylko jedna. No i to tyle, pozdrawiam.
Nie musisz mieć barku, po prostu bądź.
Cześć, jestem Boski Dany Ilabaca. Spider przypomniał mi o twoich urodzinach i powiedział, żebym coś nagrał, no a przecież mu nie odmówię, bo na takiego koksa nie ma chuja we wsi. Chciałbym życzyć ci szybkich twistów, jeszcze szybszej rotacji i bycia sławnym freerunnerem. No może mniej sławnym niż ja, ale jednak sławnym. Kocham cię.
Po prostu bądź przy mnie i trzym mnie za rękę. Jeśli w ogóle masz...
Hej Jackal, mówi Neta. Z okazji twoich 18 urodzin chciałam ci życzyć wszystkiego najlepszego, a szczególnie sukcesów w twojej parkurowej i trzybiegowej karierze. Pozdrawiam!
Oczekuję wiele, po prostu bądź.
No ja co, wesołych świąt, fu, za dużo ćpania. Wiesz co kolego, najlepsze osiemnastki od całego Zawiercia. Pamiętaj, że zawsze wszyscy jesteśmy z tobą, mimo tych twoich koślawych wybryków, jakie tu cały czas, nie wiem, wyczyniasz. Pozdro, jak najlepszego progresu w akro ci życzymy, free run, love, peace. PS, kolego, o tych twoich skarpeciach to ja nigdy nie zapomnę, frajerze jeden.
Na SLD, lecz chcę pamiętać cię taką jak w roku poprzednim. Bez ciebie schnę, jak mokry chomik na patelni.
Ja ci, Jackalu, życzę szczęścia, no i zdrowia. Pieniędzy chyba nie muszę, bo chyba coś tam dostaniesz. Dzisiaj, jutro, w weekend. Teraz w weekend.
Progresu w treningach. No i miejmy nadzieję, że treningi będą Ci sprawiały jeszcze większą przyjemność, bo bez przyjemności zbyt dużo nie można się rozwijać. I liczę na to, że się będzie rozwijać.
Bo wiem, że nie przyjdziesz z tatą, a za wami hydraulik.
No i co tam byś jeszcze chciał, to też Ci życzę. No i dążenia do celu. Bo to też jest cholernie ważne. Pozdro.
Po prostu bądź przy mnie i trzym mnie za rękę. Jeśli w ogóle masz czym, a będzie wpyte.
Wszystkiego najlepszego.